Witam wszystkich.
Witamy wszystkich. Dzisiaj jest, proszę Państwa, 30 stycznia 2022 i go!
Ty jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś flagą, światłem ciemności, a tak, taki jesteś Ty.
No tak, jesteś Ty
Ty jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś flagą, światłem ciemności, a tak, taki jesteś Ty.
mocny, Ty czynisz cuda. O tak, taki jesteś Ty, taki jesteś Ty.
Taki jesteś.
Amen, halleluja. Panie Boże, dziękuję Ci, że czynisz cuda.
Amen.
Czynisz cuda dzisiaj, czyniłeś 2000 lat temu, czyniłeś 5000 lat temu i największe cuda stworzenia od momentu początku, którego my nie znamy.
Amen.
Wywyższamy, uwielbiamy Twoje imię, wysławiamy Cię, oddajemy Ci cześć i chwałę. Halleluja.
Amen. Chwała Ci.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie, na zielonych niwach pasie mnie, nad spokojne wody mnie prowadzi i duszę moją pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości swojej. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Laj, la la laj, la la laj, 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 hej, laj, la la laj, la la laj, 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 la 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 laj, la la laj, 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 la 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 laj, la la laj, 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 laj. Bo Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie, na zielonych niwach pasie mnie, nad spokojne wody mnie prowadzi i duszę moją pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości swojej. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie Pocieszają. Laj, la la laj, la la laj, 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 hej, laj, la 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 laj, la la laj, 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 la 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 laj, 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 la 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 laj, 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 hej. Amen, alleluja. Panie, wywyższamy Cię, uwielbiamy, wysławiamy Twoje imię. Dziękuję, <coughs> że Tu jesteś, jesteś wszechmocny, czynisz cuda. Amen. Ty jesteś.
Wszechmocny.
Ty czynisz cuda. Jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, takim jesteś Ty. Takim jesteś Ty. Takim jesteś Ty.
Ty jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś drogą, światłem ciemności, a tak, taki jesteś Ty. Amen.
Amen, alleluja.
Wszechmocny,
Ty czynisz cuda. Jesteś drogą, światłem w ciemności.
A tak.
Alleluja, chwała Ci, Jezu. Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, wypełnia duszę mą. Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, jak rzeka, Boża miłość, wypełnia duszę mą. Boży pokój, jak rzeka, Boży pokój, jak rzeka, Boży pokój, wypełnia duszę mą. Boży pokój, jak rzeka, Boży pokój, jak rzeka, Boży pokój, wypełnia duszę mą. Boża radość, jak rzeka, Boża radość, jak rzeka, Boża radość, wypełnia duszę mą. Boża radość, jak rzeka, Boża radość, jak rzeka, Boża radość, wypełnia duszę mą. Boża łaska, jak rzeka, Boża łaska, jak rzeka, Boża łaska, wypełnia duszę mą. Boża łaska, jak rzeka, Boża łaska, jak rzeka, Boża łaska, wypełnia duszę mą. Boża moc, jak rzeka, Boża moc, jak rzeka, Boża moc, dziś wypełnia duszę mą. Boża moc, jak rzeka, Boża moc, jak rzeka, Boża moc, dziś wypełnia duszę mą. Boża chwała, jak rzeka, Boża chwała, jak rzeka, Boża chwała, wypełnia duszę mą. Boża chwała, jak rzeka, Boża Chwała, jak rzeka Boża chwała, wypełnia duszę moją. Halleluja, chwała Ci Jezu.
Amen.
Wywyższamy, uwielbiamy Jezusa, wysławiamy wszechmocnego Boga.
Amen.
Amen, który czyni wszystko, co On chce, co Bóg chce, co zaplanował i czego i co ma chęć uczynić. Nasz Bóg. Amen. My nie znamy do końca wszystkiego. My możemy odczytać coś z Biblii, rozumieć mniej lub więcej i za nim podążać, za nim, wpatrywać się, być Jego naśladowcami, być Jego uczniami, być Jego dziećmi. Wywyższamy, uwielbiamy Jezusa. Amen. Coś jeszcze śpiewamy?
I tak się moim się
Szaptemajem.
Szaptemajem Besasą Mechanecha Jeszua. To znaczy, że będziemy, że przyjdźcie z radością do źródła pić wodę zbawienia. Amen. Przechodzimy do źródła. Amen. Do Jezusa. Szaptemajem Beisason, Mahanecha Yeshua, hej! Szaptemajem Beisason, Mahanecha Yeshua, Majem, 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 hej, Majem Beisason, Majem, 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 hej, Majem Beisason, Majem, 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 Majem Beisason, Majem, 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 Majem Beisason, Majem Beisason, Imanecha Yeshua, Majem Beisason, Imanecha Yeshua, Majem, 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 hej, Majem Beisason, Majem, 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 hej, Majem Beisason, Majem, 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 Majem Beisason, Majem, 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 Majem Beisason, Majem Beisason, Imanecha Yeshua, Majem Beisason, Imanecha Yeshua, Majem, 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 hej, Majem Beisason, Majem, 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 hej, Majem Beisason, Majem, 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 Majem Beisason, Majem, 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 Majem. Z radością przychodzimy do źródła zbawienia. Beisason. Amen. Hallelujah. Any more? Hallelujah. Coś jeszcze zaśpiewamy dla Boga?
Tak, Ty jesteś.
Ty jesteś wszechmocny, Ty czynisz cuda, jesteś drogą, światłem w ciemności. O tak, taki jesteś Ty, taki jesteś Ty, taki jesteś Ty. Alleluja! Panie, wywyższamy, uwielbiamy Cię, wysławiamy Cię. Cudowny Boże nasz. Amen. Dziękuję Ci, że jesteś wszechmogącym Bogiem. Ty czynisz cuda tu na ziemi. Dziękuję, że zbawiasz, dajesz zbawienie za darmo z łaski, bo to jest Twój dar, nie człowieka, nie od człowieka, nie z możliwości człowieka, żeby się nikt nie chlubił. Z łaski jesteśmy zbawieni przez wiarę. Amen. Wywyższamy Cię, uwielbiamy za to. Dziękujemy Ci, że dajesz równy start dla każdego człowieka, dla każdego człowieka na ziemi.
Amen. Dać równy start, by mógł każdy uwierzyć, przyjąć łaskę zbawienia i pójść za Tobą i poznawać Ciebie. Dziękuję Ci, że Ewangelia nie jest jakaś skomplikowana, ale dobra nowina jest prosta. Jest zbawienie za darmo z łaski dla każdego, kto uwierzy. A my nie musimy naszymi uczynkami się dostać i wspierać i dorabiać, ale z łaski Twojej żyć.
Amen.
Poznawać Ciebie i chodzić w miłości, w łasce, wdzięczności, w poznaniu Ciebie. Wywyższamy Cię, uwielbiamy. Amen. Halleluja.
Amen.
Piosenki śpiewamy?
No co? Co jeszcze śpiewamy? <laughs>
Tata już będzie głosił.
Dobrze, to teraz będziemy śpiewać. Wspaniałym Panem Tyś, Twej twarzy szukam wciąż, gdy Twe spojrzenie jest na dziecku, łaska Twa dotyka mnie. Gdy Twe spojrzenie jest na dziecku, łaska Twa dotyka mnie. Łaska Twa dotyka mnie. Łaska Twa dotyka mnie. Halleluja, cudna Boża łaska, wspaniała. Amen. Dzięki niej żyjemy, poznajemy, dzięki niej jesteśmy w miejscu, gdzie chce Bóg, żebyśmy byli. Amen. Dzięki łasce Bożej podnosimy się, dzięki łasce Bożej wznosimy się, dzięki łasce Bożej rozrastamy się. Amen. Umacniamy. Amen. Dzięki temu, że Bóg jest dobrym Bogiem i daje swoją łaskę za darmo dla każdego, kto wierzy. Amen. Halleluja. Wysławiamy Cię, Panie Jezu. Amen. Wychwalamy Cię i chcemy podzielić się słowem. Właściwie tam bardzo wiele rzeczy na sercu. W kościele Betlejem, z tego też ramienia absolutnie głoszę. Zacząłem takie kazania, które 2 lata temu, które mniej więcej, coś takiego, półtora roku temu, które były takim po prostu działaniem serca mojego, które wiedziałem, że muszę się dzielić, bo mamy słowem, bo byłem o to poproszony przez wielu, ale wtedy jeszcze nie było kościoła Betlejem tutaj w Irlandii. Kościół Betlejem, który był założony 7 lat temu w Polsce, czy więcej już, 8 lat temu w Polsce, istniał absolutnie, ale kiedy przenieśliśmy się tutaj do Irlandii Północnej, rozpoczęliśmy z zupełnie nowymi ludźmi. Wszyscy starzy są z nami, halleluja, żeby nie było podziału dziwnego, ale dlatego, że musieliśmy i to może będzie czas kiedyś, żeby się z tego wytłumaczyć, czy powiedzieć, Ale raczej chyba nie ma teraz ani potrzeby, ani na to czasu. Musieliśmy tu przyjechać, musieliśmy przyjechać, Bóg nam dał od zera, od początku wybudować rzeczy dotyczące naturalnych rzeczy, spraw, jeżeli chodzi o rodzinę. Po prostu w jednej chwili znaleźliśmy się bez wszystkiego. <laughs> Zostaliśmy oszukani i po prostu przyjechaliśmy właściwie z niczym tutaj i Bóg nam dał w ciągu 2 lat wybudować pewne fundamenty rodzinne dotyczące naturalnych spraw, finansowe i wiemy, że Bóg to będzie rozwijał, ale rok temu powstał Kościół, tutaj powstał Kościół Betlejem, półtora już prawie, nie? To już tak trzeba liczyć, że od września no to rok i 4 miesiące i mamy po prostu łaskę Bożą i wielki przywilej po prostu tworzyć małą społeczność na razie polską.
Półtora roku.
Mieliśmy ludzi z Irlandii, którzy w którymś momencie no po prostu nie chcieli być, jakkolwiek to nazwiemy, <clears throat> i prowadzimy niewielki kościół.
Sąsiadami się pójdę.
To, co mówię nie tylko jako kaznodzieja, ale jako też pastor niewielkiego kościoła i pastor dla ludzi, dla których byłem pastorem w różnych miejscach, w Polsce, też w Anglii. Więc kiedy byłem na szkole biblijnej 20 lat temu. Więc mam wiele rzeczy na sercu, którym chciałbym się podzielić, ale dzisiaj tak zrozumiałem i zobaczyłem, jak ważną rzeczą jest <coughs> Boże prowadzenie. Żeby ono miało miejsce, to muszą wystąpić takie bardzo wyraźne, bardzo konkretne kroki ze strony człowieka, to znaczy nowonarodzenie poprzez oddanie swego serca Jezusowi, pokutę, czyli już nie chodzę swoją drogą, już nie chodzę według swoich pożądliwości, według swojego myślenia, ale chodzę Bożą drogą, tak jak On chce, poznaję Go i bądźmy szczerzy, na początku jesteśmy pod opieką, dużą opieką opiekunów, dużą opieką opiekunów. Dobrze powiedziane i zrymowane, myślę. Nie chodzi o to, że ja to mówię, ale opiekuni, bez mamy i taty, bez najbliższych osób, które się zatroszczą o dziecko, dziecko nie przeżyje, niemowlę nie przeżyje. Dlatego tak ważną rzeczą jest, tak ważną rolę, tak niesamowitą rolę pełni Kościół. W dalszych latach tym bardziej. Im ludzie, jeżeli się oddzielają od rodziny i nie chcą być jedno z rodziną, po prostu gdzieś tam odchodzą. Takich ludzi nazywamy, uwaga, jak nazywamy?
Marnotrawnymi synami. Marnotrawny syn odszedł do taty, powiedział, nie, ja nie chcę. Ja sobie żył po swojemu. Ale w którymś momencie na szczęście wrócił. Starszy brat był nieprzychylny, bo był taki wierny i twardy w swoich zasadach, ale zanikła mu ta świeżość i bliskie poznanie taty, serca taty, który bez względu na okoliczności ma otwarte serce i przyjmie swoje dziecko. Jeżeli jesteś w takim miejscu, wróć do taty, wróć do ojca. Tato jest tym, który ma dyscyplinę, on wie, co ma robić, on wie, co ma każde dziecko robić. Ale też umie przyjąć dziecko, które nie robi to, co on by chciał. I dlatego są warunki, jeżeli chodzi o Boże prowadzenie. Jeżeli wchodzimy spoza Bożego prowadzenia, jeżeli wchodzimy według swoich pożądań, według swoich grzechów, według swoich planów, projektów, takie modne rzeczy, mam swój projekt. Bóg ma swój projekt. Jeżeli nie będziesz w jego projekcie, odchodzisz od łaski. Odchodzisz do grzechu. I możesz się znaleźć za burtą statku i topisz się i utoniesz. I ja wiem, to może być niepopularne, wielu ludzi mówi, że nie ma możliwości odejścia od Boga, Bóg jest wspaniałomyślny, Bóg jest wspaniałomyślny, dobry i wspaniały. Ale Nowy Testament ostrzega. Paweł w listach i patrząc na Stary Testament, jest ostrzeżenie do tego, że jeżeli się odrzuca świadomie łaskę, odrzuca się świadomie przebaczenie Boże, odrzuca się Boga, odrzuca się Pana Jezusa, odrzuca się Zbawiciela. Po prostu wychodzisz z tego miejsca łaski i jesteś tam, gdzie jest diabeł, tak naprawdę, i gdzie będzie diabeł. W odrzuceniu całkowitym. I my tego nie chcemy, ale to są może zbyt trudne słowa i może nie powinienem ich mówić, ale ja chcę to powiedzieć też ze względu na to, żeby nie było niejasności, że inaczej myślę. Po prostu zdaję sobie sprawę i nie chcę nikomu, nie chcę dla nikogo nic takiego, ale jeżeli ktoś wybiera świadomie grzech i wybiera świadomie odrzucenie, no to najpierw jest narażenie, a potem jest zostanie w miejscu. Pozdrawiamy i nas za chwileczkę kontynuuje następne kazanie. Amen.